Dzisiaj gramy sobie nie w Minecrafta, nie w Robloxa, a w samoloty. Dlaczego w samoloty? No jakoś tak po prostu wyszło, bo chcę dla odmiany coś innego nabrać. Widzowie, zachęcam do subskrybowania kanału, bo to będzie najbardziej rozwijający się kanał w Polsce. No dobra, no to my już wchodzimy właśnie do gry. No to widzimy się już w rundzie, nie? Dobra widzowie, to już wszedłem, ale jeszcze przed tym, zanim wejdziemy do gry, to chciałbym wybrać samolocik. Widzowie, jak myślicie, czy wybrać ten samolocik po lewej, po środku, czy po prawej, który właśnie używam? Mi się wydaje, że najbardziej... Mm, no chyba ten po prawej najbardziej mm, jakby używany i najlepszy. Dobra widzowie, to ja teraz wybieram y, chapter. To wybierzmy sobie świąteczny, bo mamy święta, ale... Nie, świąteczny, dobra. Taki nocny, świąteczny. Fajnie wygląda, widzowie, nie? W ogóle, patrzcie, jak on szybko zapierdziela, on już sześćdziesiąt na godzinę leci, przed chwilą leciał siedemdziesiąt. Dobra, więc lecimy tak. Do góry, do góry, do góry, do góry. I w dół, widzowie, widzowie, patrz, patrzcie, jak się on rozpędzi, nie? Patrzcie na to, widzowie, nie? I on leci nagle sto. Ja chyba tutaj powinienem, widzowie, lecieć w ogóle. No, ja powinienem lecieć w drugą stronę. Dobra, widzowie, no to re retry jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz, bo mm, leciałem tam, tam leciałem w tamtą stronę, ale teraz jestem chyba dobrze lecę. Nie wiem, widzowie, totalnie nie wiem, w ogóle nie wiem. Dobra, gdzieś lecę, gdzieś lecę, ale nie ma w ogóle punktów. Chyba tutaj nie ma punktów. Ale lecimy dalej, nie, widzowie? O, widzowie, już widzę koniec i pod koniec są punkciki, których i tak nie, nie zebrałem. Ale tu jeszcze są punkty. O, o, widzowie, zebrałem trochę punktów. Dobra, yy, przeszedłem ten chapter, no to... O! Nie wybierałem, ale mamy teraz taki wakacyjny, taki pustyniowy. Ej, dobra, widzowie. Yy, lecimy sobie dalej, bo nic nie było na razie ciekawego. O, znowu tutaj jest kryształik i lecimy, widzowie, lecimy, lecimy! Widzowie, w ogóle opłaca się w tej grze zbierać ten kryształ dziwny fioletowy, bo on przyspiesza tak bardzo, że nie wiecie nawet. Dobra, widzowie, no to my jesteśmy na biomie świątecznym na tym chapterze, ale fajnie, bo mamy święta, tak naprawdę.
Yy, napiszcie w ogóle w komentarzu, czy już napisa- napisaliście list do Świętego Mikołaja. Bo jestem was po, po prostu jestem ciekaw, no. A my lecimy sobie, lecimy. W ogóle ile tu jest tych kryształów, widzowie? Tu jest milion kryształów. Tu jest milion tych kryształów yy, fioletowych. No patrzcie. A, ja już wiem, widzowie, dlaczego. Bo to jest przecież mapa świąteczna, no to te kryształy to są prezenciki. No wiadomo od razu, dlaczego tak ich dużo jest. Dobra. Fajny prezencik gra nam dała i teraz ziu, pod koniec zajebiście, mordy. Hmm, teraz górny jakiś level. Ciekawe. No nie, nie zebrałem. Ale teraz jakiś taki z górami level. Yy. O nie! Woda mnie niby rozwaliła, ale dobra. Nie, nie pytam, nie wnikam. Dobra, widzowie, lecimy dalej, lecimy. O, no dalej. Od nowa w sumie. Więc zbieramy klejnocik teraz. Tym razem zebraliśmy. Zbieramy dużo tych tych. Teraz, o, nie wlecimy w tą wodę. Cyk, kryształ. Dobrze, dobrze nam idzie, widzowie. Dobrze, nice. Widzowie, bardzo dobrze nam idzie. Teraz przyspieszamy troszeczkę tempo, w którym chcemy lecieć. Niu, widzowie, ale to szybko leciało. Totalnie prędkość normalnie, yy, widzowie, światła, nie? Dobra, widzowie, jak widzicie, jestem rozpędzony do stu na godzinę, bo to tak szybko aż leci. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, nie? Stuwa. Totalnie stuwa. Ja sobie tutaj jeszcze zbiorę. O, o, tak, klejnoty się przydadzą. Samolocik. Samolocik. By było, jakbyśmy jakiś kupili jeszcze samolocik nawet. No nie, widzowie. Szkoda, że wy tego nie widzieliście. Ale przeszedłem level i zdobyłem w ogóle jakieś osiągnięcie, jakiś kwater coś tam. Więc lecimy dalej, lecimy, widzowie, lecimy, lecimy. Hmm, teraz taki jesienny biom, można powiedzieć, bo to jest taki, no liście spadają, to dobrze się składa. Nie, widzowie, bo tam chyba dalej liście w ogóle spadają w in real life. Ale pewny nie jestem, wiedziałem, że wywalę się, nie? Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, widzowie. W ogóle polecam zainstalować sobie tą y, aplikację. Na początku filmiku możecie sobie zobaczyć nazwę. Polecam zainstalować, bo to fajna gra po prostu, nie? Wiecie jak jest, wiecie jak jest. Dobra, widzowie, przeszedłem przez ten dziwny jakiś las tam. A nie, to jest dopiero tu. O nie, to jest dopiero...
No nie, dobra, nie zebrałem. To było warte tego, żeby nie zebrać, niż się rozwalić po prostu. Po prostu, po prostu, a ja zebrałem tutaj samolocik. Oj, sorry w ogóle za lagi, nie? Jak zobaczycie jakieś lagi, to sorry widzowie, przepraszam bardzo. Ale no, tam jak coś zacięło, tutaj też, ale dobrze się na razie trzyma, nice. Lecimy, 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 widzowie. O. Zbieramy punkciki, zbieramy. I widzowie, i widzowie. Czekajcie teraz na to, patrzcie. Bo tam już widać kryształ, jak widzicie może. Tam jest daleko kryształ, ale ja chcę zrobić takie turbulencje. Zobaczycie, o co mi chodzi za chwilkę. I teraz, dopiero teraz używam, dostałem i kolejne turbulencje. O, i o to mi chodziło. Myślałem, że zdobędę chociaż sto dziesięć szybkości, ale no cóż, nie zdobyłem, no to nie zdobyłem. No cóż, nie, widzowie. Widzowie, kolejne ulepszenie do samolociku. Iuuu, widzowie. Och, fajna ta gra jest ogólnie. Ale jak szybko my w ogóle lecimy. Dobra, teraz w górę. No nie, a tu jest na czas. To jest na czas. Widzowie, ostatnia sekunda, ostatnia sekunda, to była ostatnia sekunda, widzowie. Jak ja to zrobiłem w ogóle? Ja nie mogę. Ohoho. Dobra, palacz taki jakby. Lecimy dalej. I dopalacz używam, dostałem, ale dalej mi pokazuje, że dostałem. O nie, ale się natknąłem na to, ja nie mogę. Dobra widzowie, więc to był już koniec. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i lajkować. Widzimy się w kolejnym filmiku, yo.